Cześć, witajcie w kolejnym filmie. Dzisiaj chrupiące, proste mini bezy z kremem i truskawkami. Dokładny przepis na bezy znajdziecie na orchideli.com. Link do przepisu znajduje się na dole w opisie pod filmem. Podany przepis wystarczy na przygotowanie 6 do 8 mini bez średnicy około 12 cm bądź dwóch blatów bezowych średnicy 20 cm. Nowych widzów zachęcam do zasubskrybowania kanału, a jeśli naciśniecie dzwoneczek powiadomień, dostaniecie informacje o każdym nowym przepisie, który się u mnie pojawi. Po więcej zapraszam na mojego Facebooka, Instagrama, TikToka i Snapchata. No i oczywiście czekam na łapkę w górę od fanów truskawek i chrupiących bez. A jeśli macie jakieś pomysły na wakacyjne przepisy na kanale Orchideli, dajcie koniecznie znać w komentarzach. 6 białek, czyli 210 gramów, czyli 3/4 szklanki, ubijamy na sztywno razem ze szczyptą soli. Można użyć tutaj białek mrożonych, wcześniej należy je dokładnie rozmrozić i doprowadzić do temperatury pokojowej. Gdy piana zrobi się sztywna, powoli dosypujemy po łyżce 200 gramów, czyli jedną szklankę drobnego cukru, cały czas ubijając. Pianę ubijamy do chwili, gdy cukier nie będzie już wyczuwalny, czyli około 7 do 10 minut. Następnie dodajemy jeszcze jedną łyżkę soku z cytryny i 100 gramów cukru pudru. Ubijamy krótko, tylko do chwili, gdy cukier połączy się z pianą. Można też całość wymieszać ręcznie. Pamiętajcie też, aby zebrać kilka razy pianę z boków misy, bo na ściankach misy na pewno zgromadziło się nieco rozrzuconego ubijakiem cukru. Gdy piana jest już wymieszana, dodajemy jeszcze jedną łyżeczkę mąki ziemniaczanej i mieszamy już ręcznie. Na blasze z piekarnika wyłożonej papierem do pieczenia formujemy bezy i nadajemy im pożądany kształt. Bezy możecie zrobić też mniejsze, wówczas będziecie potrzebowali dwóch blach, ale można je suszyć razem w piekarniku. A zatem gotowe bezy wstawiamy do piekarnika nagrzanego wcześniej do 150 stopni i od razu obniżamy temperaturę do 100 stopni. W ten sposób bezy suszymy przez 2-2,5 godziny. Mniejsze bezy będą gotowe już po godzinie półtorej. Bezy zostawiamy w lekko uchylonym piekarniku do wystudzenia, a jeśli pieczecie je dzień wcześniej, można tylko wyłączyć piekarnik bez uchylania i w ten sposób zostawić je na całą noc. Gdy już wystygną, gotowe bezy powinny być chrupkie i suche z wierzchu i łatwo odchodzić od papieru. I wtedy czas na krem. 500 g serka mascarpone i 250 g śmietanki 30%. Oba składniki powinny być dobrze schłodzone. Oraz dwie łyżki cukru pudru ubijamy na sztywno.
Środki bez nieco zgniatamy, aby zrobić miejsce na krem, po czym nakładamy krem. A wierzch dekorujemy dowolnymi owocami. Smacznego!